Stoisz w cieniu pałacu w Greenwich w duszny lipcowy poranek 1588 roku. Powietrze jest ciężkie, przesycone mieszanką zapachów niemytych ciał, zgniłych trzcin na podłodze i słodkawych perfum, którymi dworzanie maskują to, co kryje się pod spodem. Przez ciężkie drewniane drzwi słychać szelest jedwabiu i cichy szmer głosów, gdy królowa Elżbieta I przewodniczy dworowi. Jednak gdy się zbliżasz, inny zapach przecina kwiatową maskę. Coś ostrego i metalicznego, jak miedziane monety pozostawione w stojącej wodzie, zmieszane z ziemistym piżmem ciał, które mydło znają jedynie jako obcego. Królowa dziewica, sama Gloriana, lśni na tronie, ubrana w tkaninę z perłowymi złotymi zdobieniami, z twarzą bladą pomalowaną na biało jak świeży śnieg. Uśmiecha się, ukazując zęby w kolorze jesiennych liści. Gdy przemawia, dworzanie pochylają się do przodu nie tylko z szacunku, ale także dlatego, że odległość sprawia, że jej słowa są bardziej znośne. To kobieta, która pokonała hiszpańską armadę, rządziła Anglią przez 45 lat żelazną ręką w jedwabnych rękawiczkach. Jednak pod wspaniałą fasadą kryły się nawyki, które przeraziłyby współczesnego człowieka. Zanim zanurzymy się w te zapomniane opowieści o przetrwaniu i cierpieniu, jeśli lubisz poznawać ukryte prawdy historii, rozważ polubienie i subskrypcję, by zobaczyć więcej takich treści. Proszę, napisz w komentarzu, skąd słuchasz. To niesamowite, że wspólnie odkrywamy te starożytne historie z różnych części świata, połączeni przez czas i przestrzeń wspólną ciekawością przeszłości. Prawda o higienie osobistej Elżbiety Tudor przypomina katalog średniowiecznych koszmarów, każdy zwyczaj bardziej odrażający od poprzedniego. Jednak by zrozumieć, dlaczego największa królowa Anglii żyła w ten sposób, musimy najpierw zrozumieć świat, który zamieszkiwała. Świat, w którym kąpiel uważano za niebezpieczną, medycyna była grą w zgadywanie, a nawet królewskie warunki życia przeraziłyby nas dzisiaj. Rytuał kąpieli raz na kwartał. Elżbieta I była w rzeczywistości postępową osobą, jak na standardy swojej epoki. Kąpała się raz na 3 miesiące niezależnie od tego, czy była taka potrzeba, czy nie. Jej dokładne słowa zapisane przez dworzan brzmiały: kąpię się raz na 3 miesiące, czy potrzebuję, czy nie. Większość jej poddanych nie kąpała się przez miesiące, a nawet lata, wierząc, że woda otwiera pory i naraża ciało na choroby oraz złe duchy. Gdy Elżbieta brała kąpiel, było to wydarzenie godne teatralnego przedstawienia. Służący wnosili ogromne miedziane wanny do jej prywatnych komnat, napełniając je wodą podgrzewaną na wielkich ogniskach w kuchni. Woda pochodziła z Tamizy, już wtedy zanieczyszczonej odpadami rosnącej populacji Londynu. Woda z rzeki była brązowa i gęsta, pełna ścieków martwych zwierząt i odpadów przemysłowych z warsztatów i garbarni miasta. Dostępne mydło było prymitywną mieszanką tłuszczu, zwierzęcego popiołu drzewnego i ługu, która bardziej zdzierała skórę niż ją czyściła.
Tłuszcz pochodził od świń i bydła często już zjełczały. Popiół zbierano z palenisk pałacu pełen sadzy i resztek. Po zmieszaniu z ługiem ta mieszanka tworzyła mydło tak szorstkie, że zmywało skórę razem z brudem. Ale 90 dni to dużo czasu między kąpielami. Z biegiem tygodni ciało Elżbiety gromadziło warstwy potu martwego naskórka i różnych substancji, które stosowała, by zamaskować zapach. Pod koniec trzymiesięcznego cyklu dworzanie wiedzieli, że królowa nadchodzi, zanim jeszcze weszła do sali. Dokumenty dworskie z 1599 roku zapisują znamienny incydent. Francuski ambasador skarżył się w liście do swojego króla, że musiał trzymać przy nosie pomander wypełniony słodkimi ziołami podczas audiencji u królowej, ponieważ królewski zapach był tak silny, że rozmowa z bliska była próbą wytrzymałości. Żona ambasadora zemdlała podczas formalnej kolacji nie z powodu upału, jak publicznie ogłoszono, lecz z powodu przytłaczającego zapachu płynącego z królewskiego stołu. Katastrofa dentystyczna, która zszokowała Europę. Zęby Elżbiety były być może jej najbardziej niesławną porażką higieniczną, stając się tematem międzynarodowych plotek i dyplomatycznych trosk. W wieku 40 lat stały się zupełnie czarne z powodu próchnicy, a widok jej uśmiechu był tak niepokojący, że zagraniczni ambasadorowie pisali szczegółowe raporty na ten temat do swoich krajów. Problemy dentystyczne królowej zaczęły się od jej niepohamowanego apetytu na cukier. W XVI wieku cukier był droższy niż złoto, będąc symbolem statusu. Codzienna dieta Elżbiety obejmowała marcepan, cukrzone fiołki, kandyzowane owoce, konfitury i słodkie wina. Gryzła cukier przez cały dzień, pozwalając kryształom powoli rozpuszczać się w ustach, pokrywając zęby cukrem przez godziny. Nie było wiedzy o higienie jamy ustnej. Bez szczotkowania, bez nici dentystycznych, bez regularnego czyszczenia. Najlepszą dostępną opieką było okazjonalne płukanie winem lub wodą różaną, które zawierały cukier i w rzeczywistości przyspieszały próchnicę. Zęby Elżbiety zaczęły brązowieć w jej 30. latach, ciemniejąc do głębokiego bursztynu, a następnie czerni, gdy próchnica postępowała. Współczesne relacje opisują, jak jej zęby czasem kruszyły się podczas jedzenia, zostawiając fragmenty poczerniałego szkliwa na wargach. Ból był nie do zniesienia. Czasami nie mogła jeść stałych pokarmów przez całe dni, żywiąc się bulionami i płynnymi lekarstwami. Zapisy dworskie pokazują, że podczas publicznych wystąpień trzymała rękę na żuchwie, gest, który dworzanie nauczyli się rozpoznawać jako oznakę bólu zębów. Dr John Dee przepisywał okropne lekarstwa: płukanki z moczem, sproszkowane perły zmieszane z winem i przykładanie gorącego żelaza do żuchwy, by spalić zepsucie.
W wieku 50 lat Elżbieta straciła kilka zębów całkowicie, a pozostałe były luźne w dziąsłach. Oddech królowej stał się legendarny. Dworzanie opisywali go jako zapach rzeźni i gorszy niż smród pola bitwy po 3 dniach w słońcu. W 1590 roku ambasador wenecki napisał: Zęby królowej są tak czarne i zepsute, że to cud, że może mówić. Zapach jej ust zmusił mnie do oddychania przez usta przez całą naszą audiencję. Koszmar peruk. Słynne rude włosy Elżbiety były w dużej mierze fikcją po jej 30 latach, ukryte pod perukami, które stały się osobnym źródłem higienicznych koszmarów. Wypadanie włosów królowej było spowodowane kosmetykami na bazie ołowiu, których używała do uzyskania bladej cery, ale także różnymi zabiegami, które stosowała, próbując przywrócić naturalne włosy. Włosy do tych peruk pochodziły od wiejskich kobiet, które sprzedawały je, by utrzymać swoje rodziny. Często były brudne i pełne wszy, gdy je kupowano, a metody czyszczenia były prymitywne. Peruki były zszywane na jedwabnych lub lnianych podstawach za pomocą nici z zwierzęcych ścięgien wyposażone w szpilki i grzebienie metalowe, które rdzewiały pod wpływem potu. Stan skóry głowy Elżbiety pogarszał wszystko. Zatrucie ołowiem pozostawiło jej skórę głowy pokrytą ranami i sączącymi się zmianami. Ciągłe noszenie peruk uniemożliwiało gojenie, tworząc cykle infekcji i podrażnień, które trwały przez całe jej życie. Peruk nigdy nie prano, jedynie szczotkowano i posypywano proszkami. Gromadziły one miesiące potu, oleju i zanieczyszczeń atmosferycznych. Połączenie nieumytych włosów, rozkładającej się materii organicznej i różnych perfum tworzyło unikalny zapach, który dworzanie rozpoznawali jako zbliżanie się królowej. Wszy rozwijały się w ciepłym, wilgotnym środowisku pod perukami. Damy dworu spędzały godziny dziennie, usuwając wszy z peruk, ale pasożyty zawsze wracały w ciągu kilku dni. Zapach był tak intensywny, że pozostawał w pomieszczeniach długo po wyjściu Elżbiety, wymagając palenia kadzideł lub otwierania okien, by oczyścić powietrze. Próżność królowej dotycząca jej włosów dorównywała jej zaprzeczeniu stanu rzeczy. Chełpiła się swoimi pięknymi rudymi lokami, najwyraźniej nie zdając sobie sprawy, że wszyscy wiedzieli, że nosi peruki. Zagraniczni ambasadorowie pisali szczegółowe opisy jej peruk, często z ledwo ukrywaną wesołością. Więzienie trucizny ołowianej farby. Charakterystyczna biała twarz Elżbiety była osiągana przez codzienne aplikacje ceruze, mieszanki białego ołowiu i octu, która powoli ją zabijała. Ta toksyczna mieszanka była nakładana każdej rano pędzlami z włosia zwierzęcego, tworząc warstwy, które pękały i łuszczyły się jak stary tynk. Ołów pochodził z kopalń w Kornwalii, gdzie robotnicy regularnie umierali z powodu ekspozycji. Zmielony na drobny proszek unosił się w powietrzu jak pył, pokrywając wszystko w komnatach Elżbiety. Ocet zrobiony z kwaśnego wina dodawał kwaśnego akcentu do już żrącej mieszanki, niszcząc jej skórę, jednocześnie zatrzymując truciznę przy ciele. Proces aplikacji był torturą. Mieszanka piekła przy nakładaniu, powodując łzawienie oczu i zaczerwienienie skóry.
Elżbieta musiała siedzieć nieruchomo przez godzinę, podczas gdy wysychała, nie mogąc mówić, jeść ani pić. Gdy cerusę wysychała, tworzyła piękną, lecz straszliwą maskę. Powierzchnia była idealnie gładka i blada, ale pod spodem jej naturalna skóra była systematycznie niszczona. Maska pękała w ciągu dnia, wymagając ciągłych poprawek i czujnych spojrzeń w lustro. Elżbieta nigdy nie usuwała całkowicie makijażu, nakładając nowe warstwy na stare, tworząc nagromadzenie kilku warstw grubości. Gdy próbowała usunąć stwardniałą cerusę, trzeba ją było zeskrobywać grzebieniami z kości słoniowej, często zabierając fragmenty skóry i zostawiając krwawiące zadrapania, które pokrywano świeżą trucizną następnego ranka. Zatrucie ołowiem wpływało na całe jej ciało. Cierpiała na chroniczne zmęczenie, problemy z pamięcią i wahania nastroju. Jej włosy wypadały kępami. Zęby stawały się luźne i odbarwione, a oddech nabierał metalicznego posmaku, który próbowała maskować słodkimi winami. Pod białą maską naturalna skóra Elżbiety była pokazem grozy ran, blizn i przebarwień, które pogarszały się z każdym rokiem. Usta królowej malowano koszenilą zmiażdżonymi chrząszczami zmieszanymi z olejami, które jełczały w cieple, tworząc odrażające zapachy, które mieszały się z jej oddechem. Katastrofa ubrań. Wspaniałe suknie Elżbiety nigdy nie były prane, nigdy czyszczone, nigdy nie odpoczywały. Te stroje warte więcej niż dochód całego życia większości ludzi stały się magazynami brudu gromadzonego przez miesiące lub lata, którego żaden perfum nie mógł zamaskować. Królowa posiadała ponad 3000 sukien wykonanych z najlepszych jedwabi aksamitów i brokatów, ozdobionych perłami i kamieniami szlachetnymi. Ale ich konstrukcja uniemożliwiała czyszczenie. Wiele warstw tkanin, delikatne hafty i klejnoty nie wytrzymywały ostrych mydeł. Zamiast tego suknie czyszczono przez wietrzenie, szczotkowanie i ponowne nanoszenie perfum. Elżbieta nosiła każdą suknię przez dni lub tygodnie, pozwalając, by zapach ciała, pot i płyny ustrojowe wsiąkały głęboko w tkaninę. Bogate materiały wchłaniały te substancje jak gąbki, tworząc trwałe zapisy jej funkcji cielesnych. Proces ubierania trwał godziny i wymagał licznych służących. Najpierw zakładano koszulę, lnianą bieliznę, rzadko praną, która żółkła i sztywniała od nagromadzonego potu. Na to zakładano gorset z fiszbinami i stalą, zawiązywany tak ciasno, że ograniczał oddychanie i trawienie. Nigdy nie prany stawał się wylęgarnią bakterii. Suknie Elżbiety były podatne na plamy ze względu na jasne kolory. Biel, srebro i bladym złotem pokazywały każdą plamę. Waga czasem przekraczała 50 funtów, gdy były w pełni ozdobione klejnotami, tworząc efekt cieplarniany, który zatrzymywał ciepło i wilgoć, powodując obfite pocenie, które wsiąkało w wewnętrzne warstwy tkaniny. Pończochy Elżbiety wykonane z jedwabiu lub cienkiej wełny rzadko prano i rozwijały dziury, odsłaniając żółte, zabrudzone paznokcie u nóg.
Buty stawały się magazynami zapachu stóp i infekcji grzybiczych, z deformującym się i plamiącym skórą, a wnętrza rozwijały trwałe zapachy zauważalne nawet gdy nie były noszone. Przywiązanie Elżbiety do niektórych sukien było tak silne, że odmawiała ich zmiany przez dni, twierdząc, że są ulubione lub przynoszą szczęście. To pogarszało nagromadzenie brudu, z ubraniami noszonymi przez długie okresy bez prób czyszczenia. Koszmar trawienny. Układ trawienny Elżbiety był ciągłym źródłem zażenowania, tworząc problemy higieniczne wykraczające poza zwykły nieświeży oddech. Jej bogata dieta, leki i chroniczny stres związany z rządzeniem tworzyły idealne burze dysfunkcji trawiennych przez całe jej życie. Obfite posiłki królowej trwały godziny i obejmowały dziesiątki dań, pieczone mięsa, bogate sosy, słodkie desery, wina i piwa. Żywność była mocno przyprawiana, by maskować smak psucia, a metody gotowania niewiele robiły, by zabić bakterie, które rozwijały się w erze przed lodówkami. Ulubione potrawy Elżbiety były szczególnie problematyczne: tłuste mięsa, jak pieczony łabędź i jeleń, trudne do strawienia i powodujące poważne dolegliwości żołądkowe. Spożywała ogromne ilości cukru w różnych formach, zaburzając równowagę organizmu i przyczyniając się do problemów z zębami. Jej nawyki żywieniowe były równie problematyczne jak wybory żywieniowe. Jadła szybko, nie żując dokładnie, pochłaniając jedzenie między ceremoniami dworskimi a spotkaniami dyplomatycznymi. To pośpieszne jedzenie przyczyniało się do problemów trawiennych i sytuacji z zadławieniem. Problemy zaczynały się niemal natychmiast po jedzeniu, silne wzdęcia i gazy, które były niewygodne i krępujące. W epoce, w której funkcje cielesne były wstydliwe, zwłaszcza dla kobiet, problemy trawienne Elżbiety powodowały ciągły niepokój i upokorzenie. Ciasne gorsety i wiele warstw tkanin pogarszały trawienie, uciskając żołądek i jelita, powodując silne bóle. Elżbieta czasem luzowała gorsety podczas posiłków, co było wysoce niestosowne i starannie ukrywane przed publicznością. Gazy były legendarne wśród dworzan, którzy uprzejmie ignorowali dźwięki i zapachy osoby królewskiej. Elżbieta czasem wycofywała się z publicznych wydarzeń, gdy problemy stawały się zbyt poważne, tłumacząc to chorobą, gdy prawdziwy problem był o wiele bardziej krępujący. Jej problemy trawienne były zaostrzane przez leki. Rtęć przepisywana na możliwą kiłę działała jako silny środek przeczyszczający, powodując ciężką biegunkę i skurcze. Leki ziołowe zawierały toksyczne składniki, powodując nudności, wymioty i inne nieprzyjemne objawy. Katastrofa higieny jamy ustnej. Poza zepsutymi zębami usta Elżbiety były otwartą raną, tworząc problemy wykraczające daleko poza nieświeży oddech.
Jej jama ustna stała się wylęgarnią bakterii i infekcji, tworząc zapachy i smaki, które przenikały wszystkie aspekty codziennego życia. Język królowej był często pokryty grubą, żółtawą warstwą nadającą jej oddechowi dodatkowe warstwy odoru zgnilizny. Ta warstwa spowodowana nagromadzonymi bakteriami, martwymi komórkami i cząstkami jedzenia nigdy nie była odpowiednio czyszczona. Brak higieny jamy ustnej oznaczał, że ta warstwa gromadziła się przez dni i tygodnie, tworząc trwały smak opisany jako gorzki jak piołun. Jej dziąsła były opuchnięte i krwawiące, co uważano za normalne dla jej wieku i statusu. Ciągłe krwawienie mieszało się ze śliną, tworząc metaliczny smak, który próbowała maskować słodkimi winami i kandyzowanymi owocami. Krew także plamiła zęby i język, zwiększając horror jamy ustnej. Produkcja śliny Elżbiety była zaburzona przez leki i problemy zdrowotne. Czasami produkowała nadmiar gęstej, lepkiej śliny, która gromadziła się w kącikach ust i tworzyła widoczne nici podczas mówienia. W innych przypadkach jej usta stawały się nieprzyjemnie suche, powodując, że język przyklejał się do podniebienia i utrudniał mówienie. Spożycie cukru tworzyło idealne środowisko dla wzrostu bakterii. Bakterie karmione cukrem żyły na zębach i dziąsłach, mnożąc się i produkując kwasy, które dodatkowo uszkadzały tkanki jamy ustnej. Cykl był samonapędzający się, więcej cukru spożywanego, by maskować smak zepsucia, pogarszało zdrowie jamy ustnej. Gardło Elżbiety było chronicznie zapalne z powodu ciągłej infekcji w ustach. Skarżyła się na ból gardła i trudności w połykaniu, objawy przypisywane różnym chorobom, ale prawdopodobnie spowodowane bakteriami spływającymi z jej zepsutych ust. Jej próby maskowania problemów jamy ustnej były desperackie. Żuła zioła, takie jak mięta i rozmaryn, ale szybko były one przytłaczane przez podstawową zgniliznę. Eksperymentowała z płukankami ustnymi z wina octu i miodu, ale słodkie roztwory karmiły bakterie i pogarszały problemy. Paradoks perfum. Odpowiedzią Elżbiety na przytłaczające problemy higieniczne było stosowanie coraz cięższych perfum i olejków zapachowych. Ale to tworzyło gorsze problemy. Perfumy zaprojektowane, by maskować naturalny zapach, zamiast tego łączyły się z nim, tworząc unikalne i przytłaczające smrody, które były w jakiś sposób gorsze niż oryginalne zapachy. Jej ulubionym zapachem było piżmo cywety ekstrahowane z gruczołów odbytowych afrykańskich kotów cywet. Ten zwierzęcy piżmowy zapach był szczytem luksusu, ale w połączeniu z miesiącami nagromadzonego zapachu ciała tworzył smrody, które dworzanie opisywali jako ogród róż zbudowany na kanale ściekowym. Codzienne nakładanie perfum trwało niemal tyle samo czasu, co nakładanie makijażu.
Służący aplikowali różne zapachy na punkty tętna za pomocą miękkich pędzli lub palców, posypując proszki zapachowe na ubrania i włosy, tworząc chmury perfumowanego pyłu, które osiadały na wszystkim. Ale perfumy XVI wieku były prymitywne, zrobione z produktów zwierzęcych i ekstraktów roślinnych, które jełczały w cieple. Oleje kwaśniały, rozwijając odrażające zapachy, które mieszały się z zapachem ciała Elżbiety, tworząc coś naprawdę obrzydliwego. Połączenie świeżych i zjełczałych perfum tworzyło słodkie i odpychające aromaty jak gnijące kwiaty w stojącej wodzie. Ubrania Elżbiety nasiąkały konkurującymi perfumami, tworząc przenośne chmury zapachu, które podążały za nią, gdziekolwiek szła. Różne zapachy reagowały ze sobą i z chemią jej ciała, tworząc nowe, często nieprzyjemne wonie, które nie miały nic wspólnego z oryginalnymi składnikami. Ciepło ciała powodowało, że perfumy intensyfikowały się i zmieniały w ciągu dnia. Przyjemne zapachy rano stawały się mdłe i przytłaczające w południe, a wieczorem wręcz obrzydliwe. Elżbieta zdawała się nie zauważać tej przemiany, nadal aplikując świeże perfumy, w ciągu dnia nie zdając sobie sprawy, że pogarsza problem. Kolekcja perfum królowej była ogromna i kosztowna, importowana z całej Europy i Bliskiego Wschodu. Posiadała zapachy z rzadkich kwiatów, egzotycznych przypraw i cennych żywic, z których każdy kosztował więcej niż roczny dochód większości ludzi. Ale żadne pieniądze nie mogły kupić perfum, które skutecznie zamaskowałyby miesiące nieumytych zapachów ciała. Koszmar stóp. Stopy Elżbiety były być może najbardziej zaniedbaną częścią jej ciała. Ukryte w jedwabnych pończochach i wyszukanych butach, ale cierpiące na warunki, które zszokowałyby nawet najbardziej doświadczonego lekarza. Stopy królowej stały się ciągłym źródłem bólu i zażenowania, dotknięte infekcjami grzybiczymi, wrastającymi paznokciami i różnymi schorzeniami zaostrzonymi przez jej złe nawyki higieniczne. Proces pielęgnacji stóp Elżbiety był codzienną próbą, której żaden z jej służących nie witał z radością. Jej pończochy zrobione z jedwabiu i cienkiej wełny zdejmowano, odsłaniając stopy, które mało przypominały delikatne kończyny opisywane w poezji dworskiej. Skóra często była biała i nasiąknięta wilgocią z plamami infekcji grzybiczych, które wydzielały zjełczały serowy zapach. Paznokcie u nóg Elżbiety były długie i grube, pożółkłe i łamliwe z powodu ciągłej wilgoci i braku odpowiedniej pielęgnacji. Paznokcie często zaginały się w dół, tworząc bolesny nacisk na palce i czasem wrastając w skórę. Próby królowej obcinania paznokci były prymitywne i często prowadziły do skaleczeń i infekcji, które goiły się tygodniami. Przestrzenie między palcami Elżbiety były wylęgarnią infekcji grzybiczych, które rozwijały się w ciepłym, wilgotnym środowisku butów. Skóra stawała się biała i łuszczyła się. Infekcje rozprzestrzeniały się na paznokcie, powodując ich pogrubienie i przebarwienia. Zapach z tych infekcji był charakterystyczny i przytłaczający, opisywany przez damy dworu jako zgniły ser zmieszany z octem.
Buty królowej były dziełami sztuki, które stały się magazynami zapachu stóp i wzrostu bakterii. Wykonane z najlepszej skóry i ozdobione klejnotami oraz haftami te buty nigdy nie były czyszczone ani wietrzone. Zamiast tego gromadziły miesiące potu martwego naskórka i różnych płynów spływających z zainfekowanych stóp Elżbiety. Skóra stawała się poplamiona i zdeformowana. Wnętrza rozwijały trwałe zapachy zauważalne nawet gdy buty nie były noszone. Nawyk Elżbiety noszenia tych samych butów przez dni lub tygodnie pogarszał problemy ze stopami. Ciągła wilgoć z potu i brak cyrkulacji powietrza tworzyły idealne warunki dla wzrostu bakterii i grzybów. Królowa czasem skarżyła się na uczucie pieczenia i swędzenia stóp, objawy, które przypisywała różnym przyczynom, ale prawdopodobnie związane były z infekcjami, które nękały jej dolne kończyny. Zapach stóp królowej był tak charakterystyczny, że służący czasem mogli powiedzieć, że się zbliża tylko po zapachu. Odór pozostawał w pomieszczeniach długo po jej wyjściu, wymagając otwartych okien i palenia kadzideł, by oczyścić powietrze. Zagraniczni ambasadorowie czasem komentowali dziwne zapachy, które zdawały się emanować z podłogi wokół tronu królowej, nie zdając sobie sprawy, że wyczuwali zapach jej stóp. Horror sypialni. Sypialnia Elżbiety była skoncentrowanym magazynem wszystkich jej porażek higienicznych, pomieszczeniem, w którym miesiące nagromadzonego brudu tworzyły atmosfery niemal niezdatne do oddychania. Królewskie komnaty sypialne, które miały być sanktuariami odpoczynku i prywatności, stały się koszmarami odorów i niehigienicznych warunków, które rzucały wyzwanie najsilniejszym konstytucjom. Królewskie łóżko było arcydziełem rzemiosła i pomnikiem zaniedbania. Misternie rzeźbiona konstrukcja z czterema słupami była wykonana z najlepszego dębu, ozdobiona zasłonami z tkaniny złotej, które kosztowały więcej niż większość zamków. Ale prześcieradła wymieniane może raz na miesiąc, jeśli w ogóle, stały się sztywne od nagromadzonego potu, płynów ustrojowych i różnych maści oraz proszków nakładanych na skórę. Prześcieradła zrobione z najlepszego importowanego lnu, miękkie jak jedwab, gdy były nowe, przekształciły się w materiał przypominający płótno pożółkłe i poplamione płynami ustrojowymi, które głęboko wnikały w włókna. Plamy tworzyły mapy nocnych aktywności. Elżbiety ciemne plamy tam, gdzie pociła się w trudne noce, pożółkłe obszary, gdzie jej pęcherz zawodził, czerwonawe punkty, gdzie rany i zmiany krwawiły. Materac wypełniony piórami i puchem, rzekomo dla komfortu, stał się wylęgarnią insektów i bakterii. Pióra wchłaniały wilgoć i zapach, tworząc trwałe smrody, których żadne wietrzenie nie mogło wyeliminować. Materac nigdy nie czyszczony ani wymieniany gromadził lata płynów ustrojowych, które wnikały głęboko w jego rdzeń. Koszula nocna Elżbiety była z delikatnego lnu i koronki, która stała się drugą skórą nagromadzonego brudu. Nosiła tę samą koszulę nocną przez tygodnie, zmieniając ją tylko wtedy, gdy stawała się tak sztywna od zaschniętych płynów ustrojowych, że była niewygodna.
Ubranie żółkło i twardniało, rozwijając trwałe plamy, które oznaczały schematy jej nawyków snu. Sypialnia była utrzymywana szczelnie zamknięta zimą, by zachować ciepło, zatrzymując wszystkie zapachy wewnątrz i tworząc gęste, przytłaczające atmosfery. Powietrze stawało się ciężkie od zapachów niemytego ciała, nocników zjełczałych perfum i różnych lekarstw wokół królewskiego łóżka. Służący, którzy wchodzili rano, często krztusili się lub wstrzymywali oddech, walcząc, by nie zwymiotować z powodu przytłaczających smrodów. Crescendo horroru. Gdy Elżbieta wkraczała w ostatnią dekadę swojego życia, jej problemy higieniczne osiągnęły crescendo grozy, które byłoby niewyobrażalne nawet według standardów jej wcześniejszych lat. Skumulowane efekty dekad złej higieny, zatrucia ołowiem i nieleczonych schorzeń medycznych przekształciły niegdyś wspaniałą królową w żywe ucieleśnienie rozkładu i zaniedbania. Skóra królowej stała się mozaiką ran, blizn i przebarwień, których żaden makijaż nie mógł ukryć. Lata zatrucia ołowiem pozostawiły jej twarz naznaczoną głębokimi ranami, które sączyły się i tworzyły strupy, zanim pokrywano je nowymi warstwami toksycznych kosmetyków. Jej naturalny kolor skóry stał się chorobliwie żółto-zielony w wynik uszkodzenia wątroby i problemów wewnętrznych spowodowanych lekami i złą dietą. Wypadanie włosów Elżbiety stało się całkowite, pozostawiając jej skórę głowy polem bitwy zainfekowanych ran i tkanki bliznowatej. Peruki stawały się coraz cięższe i bardziej wyszukane, gdy próbowała zrekompensować łysinę, ale ciągły nacisk i ciężar tylko pogarszały problemy skóry głowy. Czasem widziano ją, jak gorączkowo drapie głowę podczas publicznych wystąpień, powodując krwawienie i tworząc nowe rany, które goiły się tygodniami. Pozostałe zęby były tak luźne, że ledwo mogła żuć stałe pokarmy. Jej dieta została zredukowana do bulionów, miękkiego chleba i płynnych lekarstw, ale nawet proste jedzenie czasem powodowało ból. Infekcja w ustach rozprzestrzeniła się na gardło i zatoki, powodując chroniczne zapalenie, które utrudniało mówienie i oddychanie. Zapach ciała Elżbiety osiągnął niemal nadprzyrodzone poziomy intensywności. Połączenie niemytej skóry, zainfekowanych ran, zepsutych zębów i zjełczałych perfum tworzyło zapachy, które dworzanie opisywali jako sam zapach śmierci. Jej obecność mogła być wyczuwalna z odległości wielu pomieszczeń, a służący czasem uciekali, słysząc, że się zbliża. Stan psychiczny królowej pogarszał się prawdopodobnie z powodu zatrucia ołowiem i nagromadzonych toksyn. Czasami zapominała niedawnych rozmów, powtarzała się nieustannie lub wpadała w gwałtowne furia z powodu drobnych, postrzeganych zniewag. Jej zachowanie stawało się coraz bardziej nieprzewidywalne i chaotyczne, utrudniając dworzanom zarządzanie codzienną rutyną.
Gdy Elżbieta Tudor zmarła 24 marca 1603 roku w pałacu Richmond w komnacie mortuarium, zapanowała głęboka cisza. Kobieta, która zdominowała angielską politykę przez niemal pół wieku, odeszła, a wraz z nią umarły wyszukane fikcje, które ukrywały jej higieniczne katastrofy przed publicznością. Pośmiertne przygotowania ujawniły pełny zakres problemów ukrytych za jej życia. Służący, którzy przygotowywali jej ciało do pochówku, znaleźli kobietę, która mało przypominała portrety, które uczyniły ją sławną. Pokoje, w których żyła i zmarła, zachowywały charakterystyczny zapach przez miesiące po jej śmierci, a niektóre obszary pałacu zostały zamknięte i opuszczone, zbyt skażone, by mogły być używane do innych celów. Stoisz ponownie w cieniu pałacu w Greenwich, ale teraz letnie poranne powietrze niesie tylko zapach róż z pieczołowicie pielęgnowanych ogrodów. Horror został oczyszczony, prawda wypolerowana, aż lśni jak złote fasady, które niegdyś skrywały tak odrażającą rzeczywistość. Ale jeśli wsłuchasz się uważnie w wiatr, który wieje przez stare kamienie, wciąż możesz usłyszeć szeptane świadectwa dawno zmarłych, służących westchnienia zszokowanych ambasadorów i ciężki oddech królowej, która zbyt późno nauczyła się, że niektóre korony są cięższe od innych, a niektóre zwycięstwa kosztują więcej niż porażka. Największym wrogiem Elżbiety Tudor nie była Hiszpania ani Francja. Było to lustro, które odbijało cenę zaprzeczania podstawowym potrzebom śmiertelnego ciała. Kobieta, która twierdziła, że jest poślubiona Anglii, zmarła związana jedynie z własnym rozkładem, a królestwo, które pozostawiła, musiało wywietrzyć pałace i zacząć od nowa, mając nadzieję, że panowanie nowego króla będzie miało słodszy zapach niż 45 długich, cuchnących lat ostatniej królowej.